Błagałam, żeby nigdy nie przestawał. Prawdziwa historia niewierności. Życie ma szczególny sposób na wystawianie nas na próbę. Kiedy wszystko wydaje się stabilne, burze mogą pojawić się bez ostrzeżenia, wstrząsając fundamentami relacji i samej tożsamości. To jest historia Klary, kobiety, która szukając miłości poza małżeństwem, wpadła w emocjonalną spiralę pełną namiętności, zdrady, żału i odkupienia. Klara miała czterdzieści dwa lata i była mężona z Henrykiem od ponad piętnastu lat. Ich małżeństwo, które kiedyś było pełne pasji i zaufania, zamieniło się w przewidywalną rutynę. Romantyczne kolacje, które kiedyś odbywały się w piątkowe wieczory, zastąpiły niezręczne milczenia przed telewizorem. Okazywanie uczuć, które kiedyś było naturalne, teraz wydawało się wymuszone lub nieobecne. Klara czuła się samotna, nawet będąc obok Henryka. Właśnie w tej emocjonalnej pustce poznała Michała. Młody, charyzmatyczny i uwrażliwiony na potrzeby innych pracował w tym samym biurze, co Klara. Od pierwszego spotkania była między nimi niewątpliwa energia. Michał nie szczędził Klarze komplementów, czego nie słyszała od dawna. Sprawił, że poczuła się pożądana i ważna, co wydawało się już dawno utracone w jej relacji z Henrykiem. Na początku wszystko wydawało się niewinne. Rozmowy podczas przerw na kawę stawały się coraz dłuższe i bardziej osobiste. Michał słuchał Klary z uwagą, której nie otrzymywała w domu. Powoli te interakcje zaczęły budzić uczucia, które Klara uważała za dawno uśpione. Pewnego popołudnia Michał zaproponował, by poszli do baru po pracy. Klara zawahała się na chwilę, ale w końcu zgodziła się. Podczas rozmowy ich spojrzenia się intensyfikowały, a napięcie między nimi stało się wyczuwalne. Kiedy Michał zbliżył się, by ją pocałować, Klara nie opierała się. To był pocałunek pełen tęsknoty i potrzeby emocjonalnej. W tej chwili cała pustka, którą nosiła w sobie, wydawała się znikać. Spotkania stały się coraz częstsze. Klara i Michał spotykali się potajemnie, żyjąc namiętnością, która wydawała się nieosiągalna w jej małżeństwie. W tych momentach Klara czuła się żywa w sposób, jakiego nie doświadczała od lat. Nie mogła przestać i często błagała, by te chwile nigdy się nie kończyły. Jednak pomimo intensywności tej namiętności, wkrótce pojawiło się poczucie winy, które zaczęło dręczyć Klarę. Wracając do domu po spotkaniach z Michałem, musiała stawić czoła spojrzeniom Henryka. Chociaż on niczego nie podejrzewał, jego odległy wyraz twarzy i ciszę między nimi wydawały się jeszcze bardziej bolesne. Sumienie Klary było rozdarte między pożądaniem a lojalnością.
Henryk, mimo swojego emocjonalnego dystansu, zauważył, że coś się zmieniło w Klarze. Stała się bardziej nieobecna, a jej wymówki, że wychodzi z domu, stawały się coraz bardziej nieprzekonujące. Nie wiedział, co się dzieje, ale dyskomfort zaczął rosnąć w jego wnętrzu. Prawda ma bezlitosny sposób ujawniania się. Pewnego popołudnia Henryk znalazł telefon Klary na stole. Nie mogąc się powstrzymać, spojrzał na wiadomości i zobaczył imię Michała, wielokrotnie pojawiające się w powiadomieniach. Wiadomości były jednoznaczne. Istniał związek między nimi. Konfrontacja była nieunikniona. Henryk czekał, aż Klara wróci do domu i z wyrazem bólu i gniewu pokazał jej telefon. Klara zamarła. Nie było już sposobu na zaprzeczenie lub ukrycie czegokolwiek. Słowa wydawały się jej uciekać, a wszystko, co pozostało, to przytłaczający ciężar winy. Henryk był zdruzgotany. Nie tylko stracił żonę na rzecz innego mężczyzny, ale czuł również, że jego własna tożsamość została zniszczona. Zaufanie, fundament, na którym zbudowali swoje małżeństwo, leżało w gruzach. Michał z kolei szybko zniknął z życia Klary. To, co dla niej było intensywną i transformującą namiętnością, dla niego było jedynie przelotną przygodą. Klara została sama, zmuszona zmierzyć się z konsekwencjami swoich wyborów. Decyzja o tym, co zrobić dalej, była bolesnym procesem. Klara wiedziała, że musi zastanowić się nad sobą i powodami, które doprowadziły ją do niewierności. Rozpoczęła terapię, podczas której zmierzyła się ze swoimi niepewnościami i emocjonalną pustką, która towarzyszyła jej od lat. Z czasem zaczęła rozumieć, że żaden związek nie może wypełnić wewnętrznej pustki, jeśli sami nie jesteśmy gotowi zmierzyć się z prawdą o sobie. Henryk z kolei również szukał pomocy, aby poradzić sobie z bólem zdrady. Postanowili dać sobie przestrzeń, chociaż przyszłość ich małżeństwa była niepewna. Z czasem Klara i Henryk ponownie nawiązali kontakt. Nie było gwarancji pojednania, ale pojawiła się otwartość na dialog. Oboje były bardziej świadomi swoich błędów i gotowi pracować nad sobą, zanim zdecydują o przyszłości swojego związku. Ta historia nie ma idealnego zakończenia, ale uczy cennych lekcji o miłości, przebaczeniu i samoświadomości. Klara nauczyła się, że szukanie zewnętrznej walidacji nie jest rozwiązaniem na wewnętrzne niezadowolenie. Henryk z kolei zrozumiał znaczenie komunikacji i empatii w związku. Jeśli można wyciągnąć z tej historii jakąś naukę, to taką, że nawet w obliczu bólu zawsze jest szansa na nowy początek. Niezależnie od głębokości rany, uzdrowienie jest możliwe, gdy zdecydujemy się zmierzyć z prawdą i wzrastać wraz z nią.
Klara zdała sobie sprawę, że przebaczenie sobie jest pierwszym krokiem do uzdrowienia. Czuła się winna nie tylko z powodu zdrady Henryka, ale także za to, że przez lata ignorowała swoje potrzeby emocjonalne. Terapia pomogła jej odkryć, że wiele lat spędziła, stawiając innych na pierwszym miejscu, zaniedbując własne pragnienia i ambicje. Był to bolesny proces introspekcji, ale także początek nowej ścieżki. Zaczęła powracać do rzeczy, które kiedyś dawały jej radość. Odkrywała nowe pasje, takie jak fotografia i joga, które pomogły jej odnaleźć spokój wewnętrzny. Klara nauczyła się, że nie można szukać potwierdzenia swojej wartości w innych. Musiała najpierw pokochać siebie, aby móc tworzyć zdrowe relacje z innymi. Henryk również przeszedł własną drogę uzdrowienia. W pierwszych tygodniach po odkryciu zdrady jego ból i gniew wydawały się nie do pokonania. Jednak zamiast zamykać się w sobie, zdecydował się skorzystać z pomocy specjalisty. Terapia pomogła mu zrozumieć, że przez lata unikał rozmów o problemach w małżeństwie, co być może było jednym z czynników, które doprowadziły do zdrady. Odkrył, że wybaczenie Klarze nie oznaczało zapomnienia o tym, co się stało, ale raczej uwolnienie siebie od ciężaru gniewu. Po miesiącach osobnej pracy nad sobą, Klara i Henryk spotkali się ponownie, aby porozmawiać o przyszłości. Było wiele łez i szczerych rozmów o tym, co poszło nie tak w ich związku. Klara otwarcie opowiedziała o swojej samotności i poczuciu niezrozumienia, a Henryk przyznał się do swoich zaniedbań emocjonalnych. Choć trudno było odbudować zaufanie, oboje zdecydowali, że chcą spróbować. Proces odbudowy był powolny i pełen wyzwań. Klara i Henryk zaczęli od małych kroków, wspólnych spacerów, rozmów bez osądzania i regularnych spotkań z terapeutą par. Były dni, kiedy ból przeszłości powracał, ale były też chwile radości, które przypominały im o tym, dlaczego kiedyś się pokochali. Dla Klary i Henryka ta historia nie miała gotowego zakończenia. Nie było gwarancji, że ich małżeństwo będzie takie jak dawniej. Jednak oboje zrozumieli, że wzrost i zmiana są możliwe tylko wtedy, gdy jest się gotowym zmierzyć z prawdą, bez uciekania przed trudnymi emocjami. Niezależnie od tego, czy ich historia zakończy się wspólnym szczęściem, Klara i Henryk zdobyli coś niezwykle cennego – lepsze zrozumienie siebie i swoich potrzeb. W obliczu bólu odnaleźli odwagę, by odbudować siebie na nowo.